Plecki. Główka leciutko do tyłu. Troszkę szerzej nóżki, rozluźniamy ramionka. Bioderka same pracują. Poczujmy się jak na bankingu. Tak. Rozgrzewka do przodu ramionka. I jak wczoraj na zajęciach, same ramionka do przodu. Do tyłu. Bioderka, hop. I ramionka z bioderkami. Hop. Przechylamy na jedną stronę, na drugą. Jeszcze raz. I od początku ramionka do przodu, do tyłu. Bioderka. Hop.
Trochę przywiązać.
I rączki z bioderkami na jedną stronę, na drugą. Wdech. Jak samopoczucie?
Bardzo dobre.
Dobre.